Według licznika mojego 148 km. Bardzo również urokliwa droga. To już jest powrót nad morze. Tamta droga to była droga na jakąś przełęcz, która ma 150 metrów. 152 dokładnie. A tutaj Damian się trochę źle czuł, ja wyrwałem do przodu i postanowiłem w końcu na niego poczekać. Jak zaczęło być ciemno, znaczy być ciemno, ściemniać się w zasadzie. Damian dojechał. W zasadzie to, że Damian się kiepsko czuł, było powodem, że wskoczyliśmy w Splicie w pociąg. A to jest nocleg dosłownie w krzakach. Dobra, dalej. Nie będę opowiadał. Dojechaliśmy do Makarskiej, była 21. Zrobiliśmy zakupy. Już wam powiem, co to jest, spokojnie. Zrobiliśmy zakupy. Była 21:30, wyjeżdżamy z tej Makarskiej. Termometr na stacji benzynowej, to był nasz wyznacznik. Patrzymy, 33 stopnie. W pół do dziesiątej wieczorem. No to mówimy, dobra, nawet nie szukamy miejsca na namiot, bo to nie ma sensu. Przecież się ugotujemy. Ja naprawdę mam śpiwór leciusieńki, no ja mam śpiwór, który ma minimum 5 stopni, tak jest na nim napisane. I było mi gorąco w tym śpiworze. Było tak masakrycznie gorąco, że coś strasznego. A to, co jest tutaj na zdjęciu widoczne, to jest rower poziomy. To jest taki wynalazek, nawet nie wiem jakiej produkcji. Ten akurat przyjechał do Splitu, bo to już jest w Splicie. On tu przyjechał ze Szwajcarii. Razem ze swoją właścicielką, co ciekawe.
Że
Tak, na tym rowerze się leży. Są bardzo małe opory powietrza przy tym i na rowerach poziomych pobijano... Proszę. Na rowerach poziomych pobijano rekordy prędkości jazdy. A tylko minus jest taki, że bardzo kiepsko się jeździ pod górę i generalnie wjazd do Splitu to jest 15 km cały czas pod górę i mnie ten podjazd zajął gdzieś godzinę, czy to daje średnią 15 na godzinę kilometrów, a oni męczyli się po 8-9 km na godzinę, bo to była para na tych rowerach poziomych. Tylko że z drugiej strony no, oni minimalny przebieg dzienny w ciągu dwutygodniowego wyjazdu mieli 150 km, myśmy taki mieli maksymalny. No, bardzo sympatyczni ludzie ze Szwajcarii, pogadaliśmy chwilę z francuskojęzycznej części, więc pan trochę mówił po angielsku, pani kompletnie nic. Nie znali kombinatorstwa i chcieli kupić od razu ze Splitu do Zurichu bilet za niebotyczną kwotę zapewne. Próbowałem ich od tego odwieść, ale się nie dali. A my tam kupiliśmy sobie spokojnie bilet do Zagrzebia na dobry początek i właśnie wskoczyliśmy do pociągu do Zagrzebia. Wcześniej spędziwszy w Splicie ze 12 godzin.
Dlatego, że nie we wszystkich pociągach można w Chorwacji przewozić rowery. Znaczy pociąg musi mieć specjalny wagon dla rowerów. No i to wygenerowało właśnie taki problem, że odjechały nam 4 pociągi do Zagrzebia, kompletnie puste w momencie odjazdu, a miały 3 postoje po drodze. Miały miejsce dla wózków inwalidzkich, no i po prostu nie, nie bo nie, no taki jest argument, że nie możemy jechać. Ale plus był taki, że wyspaliśmy się, bo to był pociąg nocny, on wyjeżdżał po 22 ze Splitu, był po 6 rano w Zagrzebiu. Weszliśmy do tego pociągu, znaczy do przedziału, posiedzieliśmy chwilę, poczekaliśmy do odjazdu, przyszła pani konduktor, wypisała nam karteczkę, że zapłaciliśmy za przewóz rowerów. Sprawdziła nam bilety i rzuciliśmy się spać. I następną rzeczą, jaką pamiętam, było obudzenie się na przedmieściach Zagrzebia. Co po nocy przespanej w cudzysłowie w krzakach pod Makarską to było naprawdę zbawienie. A w Splicie w ogóle trafiliśmy deszcz. Podobno jechać do Chorwacji i trafić deszcz w sierpniu to trzeba mieć szczęście duże. No, nam się udało. Śmignęliśmy kawałek przez Słowenię, ale tylko kawałek. Znaczy kawałek. No. Dojechaliśmy tutaj do granicy i potem przez Maribor do Grazu w Austrii. Słowenię również bardzo dobrze z rowerowego punktu widzenia wspominam.
Uszy są zaznaczone.
Poza takim podjazdem właśnie. To jest podjazd dokładnie przed granicą. Wyjeżdżało się i tam była już granica słoweńsko-austriacka. Ten podjazd naprawdę był masakryczny, ale za to w Mariborze bardzo dobrze się jeździło, bo przy ruchliwych drogach była asfaltowa droga dla rowerów, a przy nieruchliwych ta droga była niepotrzebna i jej nie było. I nikt nie zmuszał do tego, żeby po niej jechać. I to właśnie bardzo, bardzo dobre wspomnienia Słowenia w ten sposób wygenerowała. A podobnie jak Austria zresztą, bo w Austrii, gdzie by się człowiek nie odwrócił, to są drogi dla rowerów i to są drogi po prostu doprowadzone do takiego stanu, że po prostu było tak. Jadę po prawej stronie drogi do samochodów, drogą dla rowerów asfaltową. Dojeżdżam do ronda i myślę sobie, dobra, no to muszę jakoś się dostać na tą drogę przez pas zieleni i w lewo skręcić. Nie, okazuje się, że droga dla rowerów miała tunel zrobiony pod drogą do samochodów. To było mistrzostwo świata absolutne, tego w Polsce nie będzie za lat 30, więc znam życie.
No i dojeżdżam potem, już musiałem po przejściu dla pieszych przejechać. Podjeżdżam do tego przejścia, zdjąłem nogę z pedała, żeby się oprzeć, na co samochód po prostu koło mnie się zatrzymał. Mentalnie. W momencie, jak ja podjeżdżałem do tego. Naprawdę padały tam słowa typu ja chcę tam zostać. Bo jeździło się z tym, jeździło się w Austrii naprawdę świetnie. Tutaj miejscowość Leibniz. Próbowaliśmy z Leibniz wyjechać do Grazu. Niestety wszystkie znaki, jakie były, kierowały na autostradę, co w Austrii wiąże się bodaj z 500 euro mandatu, jeżeli by nas złapali. To nie do końca, prawda, nasz budżet wyprawowy obejmowało. No i podjechaliśmy do banku i wszedłem do tego banku i mówię, że potrzebujemy się dostać do Grazu, że potrzebuję się z kolegą dostać do Grazu, ale no, jesteśmy na rowerach i nie bardzo możemy jechać autostradą. Na co przyjemna pani wręczyła nam mapę tam okolicy i potem plan Grazu i wytłumaczyła dokładnie, jak mamy jechać. Zrobiła to bardzo dobrym angielskim. No także bardzo sympatyczne wspomnienia właśnie z Austrii również. Dojechaliśmy do Wiednia, znaczy dojechaliśmy do Grazu, wskoczyliśmy w pociąg do Wiednia. W Wiedniu wskoczyliśmy w pociąg do Bratysławy. W Bratysławie do godziny 2 w nocy szukaliśmy noclegu. Jakoś w końcu cudem go znaleźliśmy. A już był naprawdę projekt spania w parku. No i rano przeskoczyliśmy z Bratysławy pociągiem również do Żyliny. Jak mówiłem, Damian się źle czuł wtedy. No i w Żylinie ku wielkiemu szczęściu naszemu kupiliśmy sobie bilety do Bohumina i stwierdziliśmy, że dojedziemy do Bohumina i z Bohumina to przejadę do Damiana, bo on w Rybniku mieszka. Przekimam nockę i rano dojadę do domu i będzie spoko. Po czym stwierdziliśmy, że w sumie no może byśmy jechali do Czadcy i z Czadcy się turlali do domu. No i poszedłem do kasy, żeby wymienić te bilety nieszczęsne, które już miałem bilety fizycznie w ręce, nie? Poszedłem do kasy, no i mówię pani, że chciałbym te bilety wymienić tylko na bilety do Czadcy, bo tam była dosyć duża różnica pomiędzy tym Bohuminem a Czadcą, to był jeden pociąg. No co pani powiedziała, dobrze, ale jest już pół godziny do odjazdu pociągu, więc proszę iść zapytać kierownika pociągu, czy są wolne miejsca i czy zabierze rowery. No dobra. Poszedłem do kierownika pociągu, pytam się, no nie ma problemu, możecie jechać. Wracam do kasy, a pani mówi, że mi tych biletów nie sprzeda. No, chodziłem po dworcu w Żylinie i rzucałem paniami lekkich obyczajów, przyznaję. Byłem mocno wkurzony wtedy.
W końcu stanęło na tym, że wyczailiśmy jakiś pociąg do Serafinowa. To jest na granicy, to jest w zasadzie przejście graniczne z Polską. Tam dojechaliśmy słowackim pociągiem, przejechaliśmy rowerami przez granicę i wskoczyliśmy w słowacki pociąg, w który nie dano by nam wskoczyć w Żylinie.